Witam w prezentacji i montażu trzydziestego siódmego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy oponę, zewnętrzną i wewnętrzną felgę i śrubki. W tym numerze zostało zmontowane i włożone koło zapasowe. Po montażu części z trzydziestu siedmiu numerów mamy zmontowane dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, przednią część z grillem, logo Żuka reflektorami, maskę, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, ramę z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, silnikiem, nadkolami, układem hamulcowym i kierowniczym.
Numer trzydziesty siódmy. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Blaszak Wszechmogący. Ciche przedmieście, niegdyś niezależne miasteczko wchłonięte przez Paryż po drugiej wojnie światowej, o świcie przypominało tętniącą życiem metropolię. Przy brukowanych uliczkach stały kilkupiętrowe kamienice z końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku, więc to miejsce niewiele się różniło od modnych dzielnic nieodległej stolicy. Przed sklepami ulokowanymi na parterach budynków zaczęły się pojawiać auta dostawcze o zaskakującej aparycji. Pojazdy od frontu przywodziły na myśl buldogi francuskie z wyłupiastymi oczami, a z boku szopy zbudowane z blachy falistej, przeznaczone narzędzia i przeróżne przyda się. Zajmujące ustronne miejsce w ogrodach, auta tej samej marki dostarczały towar do piekarni, cukierni, sklepu mięsnego, warzywniaka i sklepu odzieżowego. Niekiedy przy krawężniku stało w rzędzie kilka tych nieco pokraczonych wehikułów. Ich konstruktorom nie można było jednak odmówić pomysłowości i zmysłu praktycznego. Citroen H, produkowany od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, bez wątpienia był autem przemyślanym. Mamy zdjęcie i informację, że Citroena H, H miały wyróżniać przede wszystkim wytrzymałość i prosta budowa. Kwestia estetyki schodziła na dalszy plan, auto otrzymało charakterystyczną przednią część z wystającym ryjkiem. Panele nadwozia zostały przetłoczone dla wzmocnienia konstrukcji dzięki niezależnemu zawieszeniu i układowi napędowemu umieszczonemu z przodu pojazdu. Przodu. Pojazd cieszył się sporą popularnością wśród kolejnych pokoleń użytkowników. Produkowano go ponad trzydzieści lat, zjeżdżał z taśm montażowych w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Mamy zdjęcie Peugeot J siedem, który był produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt i należał do konkurentów Citroena H. Po latach wiele Peugeotów przeżywa drugą młodość, służą między innymi jako ruchome budki z lodami. Na zdjęciu widać auto sfotografowane w Normandii w dwa tysiące ósmym roku. Mamy zdjęcie i informację, że w gronie konkurentów Citroena H znalazł się Renault Estafette. Model Estafette produkowano we Francji w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, a w Meksyku montowano go sześć lat dłużej. Auto napędzały silniki benzynowe o pojemnościach osiemset czterdzieści pięć, tysiąc sto osiem i tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Znane także z modeli osobowych takich jak Renault pięć. Mamy zdjęcie i informację, że w charakterze mobilnych sklepów najlepiej sprawdzały się wersje Citroena H z wydłużonym rozstawem osi. Auta pełniły funkcję cukierni, warzywniaków, kramów z mięsem albo nabiałem. Na zdjęciu zaprezentowano nietypowy punkt handlowy z częściami do francuskich aut zabytkowych, sfotografowany podczas zlotu zorganizowanego z okazji pięćdziesięciolecia Renault cztery w Tenay we Francji w dwa tysiące jedenastym roku.
Mamy zdjęcie i informację, że najpoważniejszymi konkurentami Citroena H na zagranicznych rynkach były Volkswageny T jeden i T dwa na zdjęciu. W czasie, gdy dostawczak oznaczony literą H zjeżdżał z taśm montażowych, inni producenci wprowadzali na rynek dwa lub nawet trzy kolejne modele. Mamy zdjęcie i informację, że wśród ogromnej liczby odmian Citroena H, później H, znajdowała się zabudowa do przewozu koni. Na zdjęciu widać taką właśnie wersję sfotografowaną latem dwa tysiące ósmego roku we Francji. Mamy zdjęcie i informację, że przesuwne boczne drzwi, trójdzielne tylne drzwi, możliwość unoszenia bocznych ścian, nisko przebiegająca podłoga auta i stosunkowo wysokie wnętrze, to wszystko stanowiło nowość w pojazdach dostawczych produkowanych po zakończeniu drugiej wojny światowej. Takie wozy jak Citroen H, Peugeot D trzy i Renault tysiąc kilogramów wyznaczały trendy w konstruowaniu dostawczaków na kolejne dekady. Mamy dane techniczne Citroena H, album z żukami. Mamy zdjęcie i informację, że przez skrzyżowanie na placu Marksa, obecnie plac Nyugati, w Budapeszcie przejeżdżają w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku żuk zwany Blaszakiem i Nysa. Mamy zdjęcie i informację, że żuk pick-up pokonuje plac Dzierżyńskiego, dzisiaj plac Bankowy w centrum Warszawy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Pokazany model z włożonym kołem zapasowym i pokazany cały model. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli tłumik, końcówka rury wydechowej, rura wydechowa, wsporniki. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.